Właśnie obchodziliśmy święta Wielkiej Nocy. To przypomniało mi takie stwierdzenie, które kiedyś mój przyjaciel powiedział. I ono zostało na długo w mojej pamięci. Najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek otrzymałem, był otwarty i pusty. To może się wydawać jakieś absurdalne, bo kto z nas lubi otrzymywać prezenty, które są rozpakowane i puste w środku? No, to nic przyjemnego. Ale gdy pomyślimy o świętach Wielkiej Nocy, o tym, co 2000 lat temu się wydarzyło, to to stwierdzenie nabiera sensu. Bo przypomnijmy sobie, 2000 lat temu Jezus oddał swoje życie za nas. Jego ciało zostało złożone do grobu. On prawdziwie umarł. Ciekawe jest to, że dzisiaj ludzie kwestionują to, że On umarł. Myślą, że nie, On tak naprawdę to tylko zasłabł, został złożony do grobu i tam ten chłód tego grobu sprawił, że On odzyskał tą przytomność. Nie. On prawdziwie został zabity. On prawdziwie umarł. Nie mieli z tym problemu na przykład żołnierze, bo Żydzi nie dopuszczali do tego, żeby ciała zmarłych pozostawały na krzyżu w sabat. Dlatego żołnierze przychodzili i łamali golenie tym, którzy wisieli na krzyżu, żeby szybciej umarli. Ale gdy przyszli do Jezusa, to On już nie żył. Nie musieli łamać mu goleni. I tak naprawdę to było też wypełnienie tego proroctwa, o którym czytamy chociażby w Psalmie 34, wersecie 20, gdzie jest powiedziane, że żadna jego kość nie będzie złamana. Po prostu wszystkim innym, którzy wisieli razem z Jezusem na krzyżach, połamano kości, ale Jezusowi nie. Arcykapłani też nie mieli problemu z tym, żeby wiedzieć o tym, że Jezus prawdziwie umarł. Przyszli do Piłata i powiedzieli: słuchaj, On za życia jeszcze mówił, że zostanie zabity i po 3 dniach zmartwychwstanie. Dlatego teraz, gdy go złożymy do grobu, to musimy przypilnować, żeby nikt nie wykradł jego ciała. Dlatego postawmy tam straż, zapieczętujmy ten grób i przywalmy ten wejście do tego grobu wielkim kamieniem, żeby nikt nie był w stanie go wykraść. I tak też zrobili, bo wiedzieli, że on umarł i bali się, że ktoś wykradnie to ciało. Ale tego poranka, gdy kobiety szły do grobu i zastanawiały się, jak namaścić ciało Jezusa, bo przecież jest grób zapieczętowany, są straże, jest wielki kamień, którym jest ten grób, a wejście do tego grobu jest zamknięte. I mówią, kto nam odwali kamień, żebyśmy mogły pójść i namaścić jego ciało. Dokładnie wiedziały, do którego grobu iść, dokładnie wiedziały, gdzie on został złożony. Strażnicy dokładnie wiedzieli, koło jakiego grobu straże trzymać. Gdy kobiety przyszły do tego grobu, okazało się, że kamień był odwalony, Grób był pusty. Szaty, którym Jezus był owinięty, jego ciało, leżały tam złożone, ale ciała nie było, bo Jezus zmartwychwstał. 4 Ewangelie o tym mówią. Chociażby Mateusza 28 od 5 do 6 mówi, wtedy anioł odezwał się i rzekł do niewiast, wy się nie bójcie, wiem bowiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego, ale nie ma go tu, bo wstał z martwych, jak powiedział. Chodźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał. W Ewangelii Marka 16:6 czytamy, on zaś rzekł do nich, nie trwóżcie się. Jezusa szukacie Nazareńskiego, ukrzyżowanego? Wstał z martwych. Nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go złożono. W Ewangelii Łukasza 24 czytamy, a wszedłszy do środka, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Nie ma go tu. Wstał z martwych. Wspomnijcie, jak mówił wam, będąc jeszcze w Galilei. On o tym mówił. Ewangelia Jana też to opisuje. Jana 22. Pobiegła więc i przyszła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego miłował Jezus, i rzekła do nich, wzięli Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położyli. Wszystkie 4 Ewangelie jednakowo mówią o tym, że ten grób był pusty. Jakże wielkiego znaczenia nabierają te słowa. Najlepszy prezent, jaki otrzymałem, był otwarty i pusty. Bo przez to, że Chrystus zmartwychwstał, Jego grób jest dzisiaj pusty, my możemy mieć pełne serca. Wiecie, jest ponad 4000 religii na całym świecie, ale tylko jest jeden pusty grób. To jest grób Jezusa Chrystusa. To, co wydarzyło się 2000 lat temu, to ma tak wielkie znaczenie dla nas. Dlatego pomyśl o tym, że to, co wydarzyło się tam 2000 lat temu, to było jak ten najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek mogłeś otrzymać. Chrystus oddał swoje życie za ciebie. I On nie leży dzisiaj w grobie. Ale tak jak czytam chociażby w Ewangelii Jana w 14 rozdziale. On powiedział, że idę przygotować wam miejsce, abyście, gdzie ja jestem, tam i wy byli. On przygotowuje dzisiaj miejsce dla ciebie, abyś mógł być razem z Nim na wieki. Chwała Bogu za to. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.